Cześć widzowie, w dzisiejszym filmiku zrobimy 3 quizy na stronie JetPunk i zobaczymy, które uda mi się jak rozwiązać. Zaczniemy od wykluczania według kategorii flagi państw. Nie wiem do końca, o co chodzi, no ale tak spróbuję. Flagi państwowe, które posiadają zielony, to Jamajka. Jamajka. Posiadają kolor biały na sobie. Polska. A, że zielone i mają. Dobra. Belize. Które nie są w Afryce i w Azji. Nie. Coraz ciężej właśnie robi fajne takie. Zielony i biały kolor. A mogę Belize. A znowu. Co mają? To Jamajka. Jamajka. Nie ma? O, Meksyk. Z napisami na fladze. No to Belize. Nie, nie ma? Ale jest przynajmniej jedno takie. A nie mogę innego robić. I z napisami na fladze. Ciężkie A, Arabia Saudyjska. Arabia Saudyjska. Arabia Saudyjska. Nie? Chyba dobrze. Saudyjska. No, Saudyjska. A z napisami coś innego? Nie mogę kolejnego. To jest ciężkie. Dobra, wyszukam. Może. Flagi z napisami. Zobaczymy. Tylko czas mi leci, więc to... No i grafika z napisami. Albo nie. Flagi z kolorem zielonym. Myślę, że to już nie będę więcej podpowiadał sobie, ale... Nie no. Dużo jest tych flag. O, Brazylia. Brazylia. O.
Flagi państwowe zawierające czarny. Gana. Poziomy czarny pas. Oj. To już cięższe w sumie jest. Dalej nie mogę iść. Aż 20 państw takich. Chyba tak. To co 20 chyba znaczy. Oj. Papua Nowa Gwinea. Ma! Pokażę wam. Papua Nowa. A nie? Dobra, nie, jednak nie. Nie mam dużo czasu. Poziomy. Oj, sorry. Ej, no nie wiem, naprawdę. No czemu akurat... Dobra, może wezmę sobie czas bez limitu. Albo dam wam znać, jak będę wiedział. Dobra, mi się wydaje, że może być Estonia. Posiadający kolor zielony za nim Libia. Które nie są w Afryce, no to Estonia. Nie jest w Afryce. Afganistan. Nie, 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 bo to poziomy. Oj, no coraz cięższe się to robi. Bo przecież Estonia nie jest. Ale dobra, trzeba sobie z wczoraj przypomnieć wiedzę. Bo w sumie wczoraj live był. Jak nie byliście, to nie wiecie, o co chodzi. Ale no wczoraj, no właśnie dużo też był quiz podobny. Znaczy niepodobny, bo ze wszystkimi krajami to myślę, że jakiś na pewno stamtąd jest. To trzeba pomyśleć długo. W miarę. O! Tajlandia. Nie, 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 czarny. To niebieski. Już kolory nawet mylę. A nie jest w Afryce. Bo Egipt w sumie by mógł być. O. Ciężkie pewnie jakieś wysepki. Oj, no to nie wiem. Nie mogę dalej przejść. O, a nie, mogę. Które posiadają niebieski kolor na fladze. To Estonia. I zawierają białego. Oj. Kolejne takie mi trochę nie przychodzi do głowy. Ale dobra, tutaj no to Polska. Polska. Francja. Posiadają innych kolorów? O dobra. Nie wiem. Ale dobra, już koniec. Dobra, zobaczymy, co tutaj było. Zjednoczone Emiraty Arabskie. A tutaj nie pokazało, co jest.
Aż to wszystkie, co były z tym. Panama i Mongolia. Dobra, no to dobrze. Dobra, tym razem mamy trochę inny quiz, bo te jakby drużyny, które są w Lidze Mistrzów teraz. No to zaczynamy. 7 minut. Myślę, że na pewno Barcelona, Real Madryt. No dobra. Dobra. Z Anglii to Liverpool, Arsenal, PSG, jest jeszcze Inter. No. Była ta Lizbona. To było Lizbona po prostu. Nie, nie było tak. A dobra. Oj, się już robi <laughs> źle dla mnie. O, z Niemiec to była Borussia była, Bayern był. Dobra, co jeszcze było? Dobra, z Anglii może jeszcze był City? Manchester City. A City po prostu? Chyba nie w takim razie. Oj, nie wiem. No bo z Hiszpanii to na pewno był Real Madryt. Madryt? No nie wiem. Z Holandii Ajax? Nie. Oj, no i już nie wiem praktycznie nic. Z Włoch może Juve. Dobra, co jeszcze tam mogło być? Oj, ale z Hiszpanii co jeszcze? Celta? Nie. O! Atletico. No, a. No, nie. Nie, to nie wiem, bo tam jest... A Madrid. Dobra, nie. Jestem inny. Nie wiem, co tam jeszcze było. Real Sociedad. Sociedad. Nie, nie wiem. Nie, nie, nie. Z Anglii jeszcze, co tam jest. United nie.
Z Włoch też nic się nie przypomina. Napoli. O, Milan. No się nie kojarzy za bardzo. Z Niemiec to tam jeszcze było w ogóle. Z Słowacji. Z Chorwacji to było coś. O, z Francji to jeszcze Olimpik. Coś tam. A Monaco. Okej. Austria. O, Lipsk był. Nie, ale z Austrii. Wiedeń. Wiedeń. Nie, no nie wiem. Z Anglii. Co tam jeszcze było, bo... Dobra, zaraz wam pokażę. Dobra, jeszcze na pewno jest PSW, Aston Villa, Burg, coś takiego? Nie. Nie pamiętam. Ciężkie, to ciężkie. Jeszcze Atalanta. No dobra, troszkę tam wpisałem. O, tam było Kijów. No na pewno z Ukrainy to pewnie... Nie no, jak ja piszę w ogóle. Z Chorwacji było... O, Zagreb. Dinamo. Dinamo. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale coś takiego było. Z Francji co jeszcze? No dobra, no nie wiem naprawdę. Była ta Lizbona. O, no jest. I ta. Nie, to nie była Lizbona, tylko to była... Oj, no nie pamiętam właśnie z Serbii co było. No i z Niemiec to też Stuttgart. Przez jedno ty. Stuttgart. No nie, no ale coś takiego było. No teraz pokażę się. No i czego nie było. Red Bull Salzburg, dobra, Klub Burg, no to coś tam pisałem. No to pisałem Dinamo Zagreb. Sparta Praga, a Manchester City, no to też pisałem coś takiego. Brest, Leverkusen, no, a, źle napisałem. Bolonga, Feyenoord.
Benfica. No o tym mówiłem, o co mi chodziło <laughs> tak naprawdę. No i tutaj już o Girona. No i to tyle. No to chyba dzisiaj na tyle, bo zrobię drugą część, w której będą inne właśnie, tutaj możecie zobaczyć quizy. No to dzisiaj byłoby na tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!